W dzisiejszych wiadomościach porozmawiamy o dwóch tragicznych historiach. Przyjrzymy się dramatowi w Mielnie, gdzie ojciec zginął, ratując z morza swoich synów, a także sprawie z Cielczy w Wielkopolsce, gdzie rodzina siedemnastolatka, który został potrącony i był ciągnięty przez samochód prawie dwa kilometry drogi, walczy o sprawiedliwość i ustalenie drugiego sprawcy śmiertelnego wypadku. Wtorkowy wieczór dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapisał się jako jeden z najczarniejszych w historii letniego wypoczynku nad polskim morzem. Podczas gdy media informowały o odnalezieniu w Niechorzu ciała szesnastoletniego Marcela, który zginął w falach Bałtyku dzień wcześniej niespełna sto kilometrów dalej, w Mielnie rozgrywał się kolejny równie wstrząsający dramat. Rodzinny wyjazd, który miał być czasem radości i odpoczynku, w jednej chwili bezpowrotnie zamienił się w niewyobrażalną tragedię. Tego dnia morze pokazało swoją niszczycielską siłę, zabierając życie ojca, który do samego końca walczył o ocalenie swoich dzieci. Warunki pogodowe tego wieczoru były skrajnie niebezpieczne. Potężny wiatr zbijał wysokie fale, a zdradliwe prądy wsteczne stanowiły śmiertelne zagrożenie dla każdego, kto odważyłby się wejść teraz do wody. Na plaży powiewała czerwona flaga jednoznacznie sygnalizująca absolutny zakaz kąpieli. Mimo to około godziny dwudziestej zero zero na wysokości ulicy Słonecznej trzy osoby zdecydowały się zmierzyć z żywiołem. Był to czterdziestosześcioletni Przemysław oraz jego dwaj synowie w wieku osiemnastu i dwudziestu jeden lat. Wspólnie weszli do wzburzonego Bałtyku, nie doceniając potęgi, z jaką przyszło im się zmierzyć. Morze bardzo szybko upomniało się o swoje. Mężczyźni porwani przez prądy i ciskani falami stracili grunt pod nogami i nie byli w stanie o własnych siłach wrócić na brzeg. Rozpoczęła się desperacka walka o ich przetrwanie. Świadkowie, którzy z przerażeniem obserwowali dramat z lądu, opowiadają o heroicznym poświęceniu ojca. Przemysław, widząc, że jego synowie są w śmiertelnym niebezpieczeństwie, resztkami sił podjął próbę ich ocalenia. Jak relacjonują świadkowie cytowani przez lokalne media, najpierw skupił się na młodszym synu. Zdołał go odepchnąć w stronę brzegu na tyle skutecznie, że nadchodząca fala wyrzuciła wyczerpanego osiemnastolatka na piasek. Następnie zwrócił się w stronę starszego dwudziestojednoletniego syna, którego ostatkiem sił doprowadził w pobliże drewnianego falochronu, dając mu szansę na uchwycenie się pali i zaczekanie na pomoc. Ten heroiczny wysiłek kosztował go wszystko. czterdziestosześciolatek całkowicie opadł z sił. Jego bezwładne ciało zniknęło pod powierzchnią wzburzonej wody. Akcja ratunkowa została podjęta błyskawicznie. Na miejsce natychmiast skierowano cztery zastępy Straży Pożarnej, specjalistyczną grupę ratownictwa wodno-nurkowego, ratowników wopr oraz zespół ratownictwa medycznego. Już po pięciu minutach od wezwania na miejscu zjawili się ratownicy ze środowiskowo-lekarskiego wopru, którzy wyciągnęli z wody skrajnie wyczerpanego dwudziestojednolatka, trzymającego się pali falochronu. Młodszego z braci już wcześniej wyciągnęli na brzeg świadkowie zdarzenia. Niestety wciąż brakowało trzeciej osoby. Rozpoczęły się gorączkowe poszukiwania ojca. Po około trzydziestu minutach płetwonurek odnalazł ciało Przemysława pod wodą.
Natychmiast podjęto reanimację, którą wspólnie prowadzili ratownicy i zespół medyczny. Długa i wyczerpująca walka o przywrócenie funkcji życiowych nie przyniosła jednak rezultatu. Lekarz stwierdził zgon. Informacje o tragedii wstrząsnęły nie tylko lokalną społecznością, ale także ludźmi w całej Polsce, zwłaszcza gdy na jaw wyszły szczegóły dotyczące zmarłego mężczyzny. Okazało się, że Przemysław osierocił nie tylko dwóch synów, których ratował, ale łącznie czworo dzieci w wieku pięciu, szesnastu, osiemnastu i dwudziestu jeden lat. Co więcej, jego żona jest w ciąży, oczekując na narodziny piątego dziecka. W obliczu tej tragedii i dramatycznej sytuacji materialnej, w jakiej znalazła się rodzina, przyjaciele zmarłego zorganizowali internetową zbiórkę pieniędzy na portalu pomagam kropka p l, której celem jest zebranie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych na wsparcie osieroconej rodziny w najtrudniejszych chwilach. Sprawę nagłośnił były rzecznik Komendy Głównej Policji Mateusz Ciarka, dla którego Przemysław był bliskim przyjacielem. W poruszającym wpisie w mediach społecznościowych podzielił się swoim bólem i zaapelował o pomoc. Zginął mój dobry kolega, znaliśmy się dwadzieścia siedem lat, napisał. Wyjawił również, jak przejmująco brzmią w kontekście tragedii jego ostatnie słowa skierowane do przyjaciela. Jeszcze kilka dni temu pisaliśmy ze sobą. Rozmowę zakończyłem prośbą, aby uważał i dbał o siebie. Jego apel spotkał się z ogromnym odzewem, a zbiórka w krótkim czasie zgromadziła znaczną część potrzebnej kwoty. Sprawiedliwość bywa ślepa, ale dla rodziny siedemnastoletniego Maksymiliana Langnera z Cielczy w Wielkopolsce okazała się również bezradna i opieszała. Ponad półtora roku po niewyobrażalnej tragedii, która odebrała życie młodemu chłopakowi idącemu do szkoły, jego bliscy wciąż nie poznali pełnej prawdy. Podczas gdy jeden ze sprawców usłyszał wyrok, który matka zmarłego nazwała kpiną, drugi, być może główny winowajca, wciąż pozostaje anonimowy. Ta historia to nie tylko kronika tragicznego wypadku, ale także opowieść o determinacji, walce z biurokratyczną machiną i wyścigu z czasem, w którym stawką jest nie tylko ukaranie winnego, ale także prawo do żałoby w poczuciu, że zrobiono wszystko, by wyjaśnić śmierć jej syna. Był mroźny poranek dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, około godziny siódmej. Maksymilian, uczeń klasy o profilu logistycznym w pobliskich Tarcach, szedł jak co dzień na przystanek autobusowy. Padał intensywny deszcz, było jeszcze ciemno. Chłopak wszedł na przejście dla pieszych, by bezpiecznie dostać się na drugą stronę drogi. Wtedy rozpoczął się horror. Został potrącony przez Seata prowadzonego przez pięćdziesięciosześcioletniego mieszkańca Jarocina, wracającego po nocnej zmianie. To był jednak dopiero początek koszmaru. Kierowca zatrzymał się, by udzielić pomocy, ale ku swojemu zdziwieniu nie mógł nigdzie znaleźć chłopaka. Prawda okazała się makabryczna. Siła uderzenia odrzuciła Maxa na sąsiedni pas, wprost pod koła innego nieustalonego pojazdu. Ten drugi samochód nie zatrzymał się. Pochwycił ciało nastolatka i wlókł je po asfalcie przez prawie dwa kilometry. Kiedy świadek w końcu zauważył leżącą przy drodze postać, Maksymilian jeszcze żył, pluł krwią. Pomoc wezwano natychmiast, lecz na ratunek było już za późno. Sekcja zwłok wykazała, że zmarł z powodu rozległych obrażeń wielonarządowych, w tym druzgocącego urazu głowy.
Postępowanie sądowe przeciwko kierowcy Seata zakończyło się dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mężczyzna został skazany na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata. Sąd, wydając wyrok, wziął pod uwagę trudne warunki pogodowe, nieumyślny charakter czynu, a także rzekome przyczynienie się ofiary do wypadku. Sędzia Maciej Gruchalski był na tyle łagodny, że nie orzekł wobec skazanego nawet czasowego zakazu prowadzenia pojazdów. Dla matki Maxa, Anity Langer, ten wyrok był policzkiem. To jest kpina. Rok, dwa w zawieszeniu? Co to jest za wyrok? Za zabicie psa się dostaje więcej u nas teraz w Polsce niż za zabicie człowieka, mówiła rozgoryczona dziennikarzom po wyjściu z sali sądowej. Jej ból jest tym większym, że kluczowa postać tego dramatu, kierowca drugiego pojazdu, który uciekł z miejsca zdarzenia, wciąż cieszy się wolnością i anonimowością. Rodzina wspierana przez pełnomocnika mecenasa Piotra Łuczaka jest przekonana, że śledztwo w tej sprawie od początku było prowadzone niewłaściwie. Adwokat wskazuje, że policja skupiła się na poszukiwaniach granatowego Volkswagena Passata, który mógł być jedynie przypadkowym świadkiem, podczas gdy inne zeznania od początku wskazywały na zupełnie inny pojazd. Wysoki, biały samochód, prawdopodobnie typu bus. Co więcej, zdaniem prawnika organy ścigania zamiast sięgać po nowoczesne metody działały w sposób średniowieczny, ograniczając się do przeglądania monitoringu. Wobec braku skuteczności państwowych instytucji rodzina wzięła sprawy w swoje ręce. Z pomocą specjalisty od systemów teleinformatycznych przeprowadzili prywatne dochodzenie, zbierając dane logowania do nadajników B T S w trzech kluczowych lokalizacjach: miejscu potrącenia, pobliskim skrzyżowaniu i miejscu odnalezienia ciała. Te cyfrowe ślady mogłyby doprowadzić do sprawcy, ale do ich pełnej analizy potrzebny jest dostęp do danych telekomunikacyjnych, które operatorzy przechowują tylko przez dwa lata. Czasu zostało niewiele. W styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku te informacje zostaną bezpowrotnie usunięte. Prośba o pomoc skierowana do Ministerstwa Sprawiedliwości zamiast przyspieszyć działania uruchomiła biurokratyczną lawinę. Wniosek był przerzucany między prokuraturę krajową, regionalną, okrętową, aż wrócił do Jarocina, opóźniając całą procedurę. Sprawę dodatkowo komplikuje kontrowersyjna opinia biegłego, który początkowo stwierdził, że drugi kierowca spowodował u Maxa jedynie powierzchowne otarcia. Na tej podstawie sprawę przeciwko nieznanemu sprawcy zakwalifikowano jako wykroczenie, które przedawnia się już po dwóch latach. Dopiero w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas przesłuchania w sądzie biegły wycofał się z tych wniosków, przyznając, że obrażenia spowodowane przez drugi pojazd były równie ciężkie i każde z tych potrąceń mogło być śmiertelne. Ta zmiana nie wpłynęła jednak na zmianę kwalifikacji czynu. Zdaniem mecenasa Łuczaka pierwotna opinia mogła być stworzona pod tezę, by nie trzeba było intensywnie szukać drugiego kierowcy. Teraz ostatnią nadzieją rodziny jest nowy minister sprawiedliwości i przejęcie sprawy przez Komendę Wojewódzką Policji w Poznaniu, która mogłaby w końcu zrealizować wniosek o zabezpieczenie kluczowych danych teleinformatycznych. To wyścig z czasem i walki o resztki wiary w sprawiedliwość. Wierzę, że sprawiedliwość zwycięży, mówi z determinacją Anita Langner. Jej słowa to nie tylko wyraz matczynej miłości, ale także gorzkie pytanie skierowane do całego państwa. Czy sprawiedliwość w Polsce ma termin ważności?
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najważniejszymi wiadomościami, koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym materiałem i subskrypcję na kanale. Dziękuję.